To, co dla większości jest wyrazem patriotyzmu, dla innych, którzy zapewne nigdy na marszu się nie pojawili, jest przejawem nacjonalizmu, zwłaszcza dla dziennikarzy zza naszej zachodniej granicy.
Frankfurter Allgemeine Zeitung, jedna z największych demonstracji prawicy na świecie. Marsz stał się magnesem dla nacjonalistów z całej Europy i sceną czasem brutalnych starć.
Według autora marsz przyciąga
prawicowych radykałów, przeciwników aborcji, homofobów i antysemitów, którzy swoim wojowniczym zachowaniem i pełnymi nienawiści hasłami odciskają piętno na wizerunku demonstracji.
W podobnym tonie wypowiadają się polskojęzyczne media.
Mieszka przy trasie Marszu Niepodległości. Co roku wyjeżdżamy. Nie można normalnie funkcjonować.
W nielegalnie przejętych mediach publicznych, na przykład w radiowej Trójce, o marszu wypowiada się badacz ekstremizmów politycznych.
Jeżeli największa polska demonstracja 11 listopada opowiada, że Polak w Polsce gospodarzem, tam panem, władcą, królem, no to naprawdę daliśmy tą opowieść o Polsce i narodzie polskim zdominować osobom, które uważają i myślą w kategoriach XIX-wiecznych.
Z kolei w telewizji publicznej w likwidacji próbuje się zniechęcić rodziny do udziału w marszu.
Ale jeśli ktoś ma wątpliwości, czy właśnie w ten sposób chce spędzać to święto, czy to jest najlepsze miejsce, żeby zabierać tam dzieci, to jednocześnie w tym samym czasie o godzinie 14 rozpoczyna się festiwal Wspólna Niepodległa na krakowskim Przedmieściu.
Niestety również tradycją stało się to, że media lewicowo-liberalne próbują zohydzić Marsz Niepodległości, próbują w kłamliwy sposób przedstawić ten marsz jako pochód ekstremistycznych ruchów. To jest nieprawda.
Mechanizm znany od lat.
Gazeta Wyborcza. Odpuśćmy sobie marsz u boku nacjonalistów. Przypominamy największe burdy Marszu Niepodległości. Onet. Marsz ojkofobów.
W 2017 roku belgijski europoseł Guy Verhofstadt poszedł jeszcze dalej i nazwał uczestników Marszu Niepodległości faszystami.
To był marsz 60 tysięcy faszystów na ulicach Warszawy, neonazistów, białych suprematystów. I nie mówię o wydarzeniach z Ameryki, ja mówię o Warszawie w Polsce, 300 kilometrów od Auschwitz-Birkenau.
Prezydent Karol Nawrocki nawiązał do tych oszczerstw w rozmowie z naszą stacją.
W tłumie, w tak wielkim zgromadzeniu jak wszędzie są różne incydenty, one się zdarzają, ale z całą pewnością nie jest to marsz faszystów, tylko jest to marsz dumnych z bycia Polakami, Polek i Polaków.
Próby zdyskredytowania marszu pojawiały się także ze strony władz. Tak było za pierwszych rządów koalicji Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Mieliśmy do czynienia i z prowokacjami, i z pewnymi rzeczami, które nie licują No właśnie, nie licują z powagą święta Niepodległości.
Budka się paliła pod ambasadą.
Myślę, że to nie jest przypadek.
Bo to wtedy zamaskowani funkcjonariusze policji pobili uczestników marszu. A spalenie budki pod ambasadą Rosji, jak usłyszeliśmy na taśmach, było prowokacją ówczesnego ministra spraw wewnętrznych Bartłomieja Sienkiewicza.
Nauczył ich, że dzwoni i on im rozkazuje. I tak samo poszli. Spalili budkę pod ambasadą, bo Minister osobiście wymyślił.
Prowokacje mają jeden cel.
Po to, żeby oskarżyć właśnie polskich patriotów o organizowanie różnego rodzaju zamieszek. W tym roku mamy bardzo ostre wypowiedzi ministra Kierwińskiego, który mówi o tym, że pirotechnika, która stała się tradycją Marszu Niepodległości, będzie zakazana.
Do tego doszły wzmożone kontrole policji uczestników marszu. Jak dowiedziała się nasza reporterka, nagminne kontrole biletów są skutkiem rozkazów, jakie otrzymali z góry. Niewytłumaczalna jest także decyzja o remoncie dworca centralnego. W dniu, gdy do Warszawy przyjeżdżają patrioci z całego kraju i zagranicy, najważniejsze miejsce logistyczne w stolicy zostało zamknięte. Dokładnie na 3 dni przed marszem.
Wszystko po to, aby polscy patrioci kolejny raz mieli utrudnienia, ci, którzy chcą wziąć w Marszu Niepodległości swój udział.
Jednak próby zniechęcenia czy różnego rodzaju prowokacje nie są w stanie zatrzymać Marszu Patriotów, w którym co roku bierze udział kilkaset tysięcy Polaków. A ataki na Marsz Niepodległości przynoszą odwrotny skutek, bo każdego roku przyciąga on coraz więcej uczestników.